Wiedeń padłby, póki nie przyszedł on, Jan trzeci Sobieski. To nie hollywoodzki slogan, to brutalna prawda historyczna. Wyobraźcie sobie lipiec roku tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego. Stolica Austrii, serce chrześcijańskiej Europy, otoczona przez ponad sto pięćdziesiąt tysięcy wojowników Imperium Osmańskiego. Najpotężniejsza armia świata, która właśnie ma zamiar zmiażdżyć ostatnią zaporę przed zalaniem całego kontynentu. Cesarz ucieka. Obrońcy są w mniejszości pięć do jednego. Mury pękają. Wiedeń ma dni, może tygodnie. A potem nadchodzi on. Król Polski, z armią, która według wszelkich rozsądnych wyliczeń nie miała szans. I zmienia bieg historii jednym uderzeniem. W tym odcinku zabiorę was na wzgórze Kahlenberg, gdzie zobaczycie największą szarżę kawalerii w dziejach ludzkości. Dowiecie się, jak genialna strategia połączona z legendarną husarią zamieniła pewną klęskę w triumf, który na dwa wieki zatrzymał islamską ekspansję. I odkryjecie, dlaczego ta bitwa zdecydowała nie tylko o losie Wiednia, ale o przyszłości całej naszej cywilizacji. To historia zapomnianych bohaterów, którzy ocalili Europę, gdy nikt inny nie miał odwagi. Zostańcie do końca, bo zakończenie was zaskoczy. Zaczynamy. Żeby zrozumieć, co naprawdę wydarzyło się pod Wiedniem, musimy cofnąć się o kilka miesięcy i spojrzeć na sytuację oczami ludzi tamtych czasów. Na mapie Europy w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim majaczyło coś, co budziło śmiertelny strach w każdym chrześcijańskim władcy. Imperium Osmańskie. Potęga, która przez dwa wieki pożerała kolejne królestwa jak wilk stado owiec. Konstantynopol padł w tysiąc czterysta pięćdziesiątym trzecim roku. Węgry zostały zmiażdżone. Bałkany, te niegdyś dumne chrześcijańskie królestwa, zamieniły się w imperialne prowincje. A teraz Turcy znów ruszyli. Nie po kolejną prowincję. Tym razem celowali w samo serce. W Wiedeń.
Pod dowództwem wielkiego wezyra Kara Mustafy Paszy ruszyła armia, jakiej Europa nie widziała od pokoleń. Ponad stu pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy. Elitarni janczarowie, najlepsza piechota świata. Dziesiątki tysięcy sipahi, ciężkiej tureckiej kawalerii. Lekka jazda tatarska i wołoska, oddział za oddziałem, proporce powiewające w słońcu, tłumy obozowiczów, tysiące wozów z amunicją i zapasami. To była machina wojenna, której nikt nie potrafił powstrzymać. W marcu tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku turecka armada stanęła pod murami Wiednia. Oblegali miasto metodycznie, profesjonalnie, z żelazną determinacją. To nie był chaotyczny najazd. To była chirurgiczna operacja wojskowa. Kara Mustafa rozstawił swoje obozy wokół miasta jak pająk sieć.
Zablokował wszystkie drogi, odciął dostawy, a potem jego saperzy zaczęli kopać. Nie zwykłe okopy, miny. Turcy, mistrzowie wojny podkopowej, zaczęli drążyć ziemię pod wiedeńskimi murami, wypełniać tunele prochem i wysadzać całe bastiony w powietrze. Huk eksplozji rozlegał się niemal codziennie. Każda detonacja znaczyła kolejną wyrwę w murach, kolejny krok bliżej katastrofy.
Miasta dowodził hrabia Ernst Rüdiger von Starhemberg. Miał zaledwie jedenaście tysięcy żołnierzy i pięć tysięcy uzbrojonych mieszczan. Przeciwko stu pięćdziesięciu tysiącom. Był twardym, doświadczonym żołnierzem, ale nawet on wiedział, że to tylko kwestia czasu. Każdy dzień to setki rannych i zabitych. Każdy tydzień to kolejne bastiony zrównane z ziemią. Prochy się kończyły, jedzenie się kończyło. Wiedeń konał. Cesarz Leopold uciekł już dawno do Linzu, zabierając rodzinę i dwór. Zostawił miasto na pastwę losu. Europa patrzyła. I cisza. Nikt nie ruszał z pomocą. Francja? Król Ludwik czternasty, największa potęga Zachodu, był zajęty własnymi wojnami. Co więcej, potajemnie wspierał Turków, bo osłabienie Austrii było w jego interesie. Niemieckim książętom? Podzieleni, skonfliktowani, pogrążeni w drobnych sporach. Papież Innocenty jedenasty błagał o pomoc, wysyłał listy, apelował, groził ekskomuniką, ale Europa była głucha. Został jeden człowiek. Jeden władca, który zrozumiał, co jest stawką. Jeśli Wiedeń upadnie, padnie Austria. Jeśli padnie Austria, Turcy staną u bram Bawarii, a potem Czech, a potem Polski. To był tylko wątek czasu. Albo zatrzymamy ich teraz, albo wszystko przepadło. Ten człowiek nazywał się Jan trzeci Sobieski, król Polski i Litwy. I właśnie on miał zmienić bieg historii. Napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. Jan Sobieski w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku miał pięćdziesiąt cztery lata. To nie był młody, romantyczny rycerz. To był zahartowany w bojach weteran, żywa legenda, jeden z najlepszych dowódców wojskowych swojej epoki. Całe życie spędził na polu bitwy. Bił kozaków pod Beresteczkiem, gromił Tatarów pod Podhajcami, gdzie z zaledwie trzema tysiącami ludzi powstrzymał trzydzieści tysięcy wroga. Rozbił Turków pod Chocimiem w tysiąc sześćset siedemdziesiątym trzecim roku, co przyniosło mu koronę. Znał wojnę stepową, znał taktykę turecką, wiedział, jak walczą janczarowie i jak atakują sipachowie. Ale przede wszystkim miał coś, co nie dało się kupić za żadne złoto. Miał wizję. Widział dalej niż inni. Kiedy wiosną tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku dotarły do niego wieści o tureckiej mobilizacji, natychmiast zrozumiał, co się święci. To nie był kolejny najazd na Węgry. To była kampania na Wiedeń, a Wiedeń był kluczem do wszystkiego.
Sobieski nie czekał na formalne prośby o pomoc.
Wiedział, że jeśli Turcy zdobędą Wiedeń, Polska będzie następna. Zabrał się do przygotowań z żelazną determinacją. Zwołał Sejm. Wynegocjował pieniądze na wojnę. Zaczął zbierać wojska. Ale czas uciekał. Wiedeń był oblegany od lipca. Każdy dzień zwłoki zbliżał miasto do katastrofy. A Sobieski musiał zebrać armię, zorganizować zaopatrzenie, przemierzyć setki kilometrów przez góry i dojść na czas. Tymczasem cesarz Leopold w desperacji w końcu wysłał oficjalną prośbę o pomoc. Austria sama nie dała rady. Niemieccy książęta zbierali wojska, ale powoli, opieszale, jakby nie do końca wierzyli w zagrożenie. Do sierpnia pod Wiedeń dotarły pierwsze posiłki. Książę Karol Lotaryński z dwudziestoma tysiącami austriackiej jazdy i piechoty. Jan Jerzy trzeci, elektor saski z kolejnymi dziesięcioma tysiącami. Ale to wciąż było za mało. Turecka przewaga była erdrückend, a w mieście sytuacja stawała się rozpaczliwa. Pod koniec sierpnia Turcy wysadzili w powietrze główny bastion, zwany Burgbastion. Ogromna eksplozja rozerwała mur. Przez wyrwę wdarło się kilka tysięcy janczarów. Rozpoczęła się krwawa walka na ulicach. Austriacy bronili się jak lwy, walcząc dom po domu, kamień po kamieniu. Starhemberg osobiście poprowadził kontratak. Po godzinach okrutnej rzezi Turcy zostali wyparci, ale straty były przerażające. Wiedeń konał. Został może tydzień, może mniej.
I wtedy, trzydziestego pierwszego sierpnia, na horyzoncie pojawiła się polska armia. Sobieski przybył. Po osiemnastu dniach forsownego marszu przez Karpaty, przez górzystą Słowację, przez austriackie lasy, jego wojska dotarły wreszcie na miejsce. To nie była największa armia, jaką Polska wystawiła. Zaledwie osiemnaście tysięcy ludzi. Ale wśród nich było trzy tysiące husarii, elitarnej, pancernej, legendarnej kawalerii, która od Kircholmu po Kłuszyn była postrachem Europy. Sobieski nie tracił czasu na czcze ceremonie. Od razu przejął dowództwo nad całą siłą odsieczy. Austriacy, Sasi, Bawarczycy, Frankończycy wszyscy podporządkowali się polskiemu królowi. W sumie zgromadzono około siedemdziesiąt tysięcy ludzi. Brzmiało to dumnie, ale prawda była brutalna. Przed nimi stało ponad sto pięćdziesiąt tysięcy Turków. Wciąż przewaga dwa do jednego.
Większość dowódców załamałaby ręce.
Sobieski uśmiechnął się. Zebrał swoich oficerów i zaczął planować. Miał plan. Genialny, zuchały, szalony. Plan, który wymagał perfekcyjnego wyczucia czasu, koordynacji i odwagi. Ale był jedyną szansą. Powinniście już teraz zostawić łapkę w górę i subskrybować kanał Niezłomna Historia, żeby nie przegapić dalszych historii o naszych przodkach. Kliknijcie dzwonek, żeby być na bieżąco. Sobieski wiedział, że prosta szarża na tureckie pozycje to samobójstwo. Kara Mustafa miał zbyt wiele wojsk, zbyt mocne umocnienia. Ale polski król dostrzegł coś, czego inni nie zauważyli. Słabość w tureckim rozstawieniu. Osmańska armia oblegała Wiedeń od południa, wschodu i północy. Ich obozy rozciągały się na ogromnym obszarze, ale z zachodu miasto graniczyło z lasem wiedeńskim i wzgórzami. To był trudny teren, górzysty, zalesiony, nieprzyjazny dla wielkiej armii. Turcy założyli, że nikt nie będzie na tyle szalony, żeby atakować stamtąd. I właśnie to Sobieski postanowił zrobić. Przeciągnąć siedemdziesiąt tysięcy ludzi, tysiące koni, dziesiątki dział przez górzysty leśny teren, zrobić to szybko i skoordynowanie, a potem wyjść na pozycję dokładnie w odpowiednim momencie, żeby zaskoczyć wroga. Jeden błąd, jedno opóźnienie i plan legnie w gruzach. Ale Sobieski był pewien. Wiedział, że to jedyna szansa. ósmego września armia odsieczy ruszyła. Tłumy żołnierzy sunęły przez wąskie leśne drogi. Husaria, dragoni, piechota, artyleria. Wszystko przeprawiało się przez góry. Turcy nie zauważyli niczego niepokojącego. Kilka tureckich oddziałów próbowało zatrzymać pochód, ale zostały szybko rozbite. Sobieski pchał swoją armię do przodu jak zegar. Każda godzina zwłoki mogła znaczyć upadek Wiednia.
W nocy z jedenastego na dwunastego września armia odsieczy dotarła na szczyt Kahlenbergu. Stamtąd roztaczał się widok zapierający dech w piersiach. Przed nimi rozciągało się całe pole bitwy. Wiedeń w dole, zniszczony, dymny, ale wciąż się trzymający. Wokół miasta rozległy pobóz turecki. Tysiące namiotów, morze proporców i ta ogromna, niezliczona masa ludzi. Polscy żołnierze patrzyli w dół i wielu musiało poczuć lodowaty dreszcz, ale Sobieski już wydawał rozkazy. Ustawiał swoje jednostki, rozdysponowywał artylerię, planował uderzenie. dwunastego września tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku o świcie rozpoczęła się bitwa, która miała zmienić dzieje Europy. Sobieski ustawił swoją armię w trzech liniach wzdłuż wzgórza. Na lewej flance stanęli Austriacy i Niemcy pod Karolem Lotaryńskim, w centrum Sasi i Frankończycy, na prawej, południowej flance stanęła polska jazda. Tam, gdzie teren był najtrudniejszy, najbardziej pofałdowany, tam, gdzie żaden normalny dowódca nie postawiłby kawalerii, właśnie tam Sobieski rozstawił swoją najgroźniejszą broń, swoją husarię. Rano szarża artyleryjska otworzyła bitwę.
Polskie, austriackie i saskie działa zaczęły walić w tureckie pozycje. Kara Mustafa początkowo nie był zaniepokojony. Myślał, że to kolejna próba odciążenia miasta, którą da się odeprzeć. Wysłał swoje oddziały do ataku, janczarów i spahisów, żeby powstrzymać wroga na zboczach. Rozpoczęły się krwawe walki. Godzina za godziną. Austriacy i Niemcy sunęli w dół zbocza, walcząc o każdy metr. Turcy bronili się zaciekle. Ich janczarowie byli najlepszą piechotą świata, doskonale wyszkoleni, fanatycznie oddani. Walczyli z lodowatym spokojem, niszcząc kolejne szarże chrześcijańskiej piechoty. Ale Sobieski cały czas czekał. Wiedział, że to jeszcze nie czas.
W południe walka osiągnęła apogeum. Cała linia frontu płonęła ogniem. Tysiące ludzi grzązły w krwawej jatce na zboczach Kahlenbergu. Turcy zaczęli zyskiwać przewagę. Ich liczebność zaczynała mieć znaczenie. Zaczęli spychać chrześcijan z powrotem w górę. I właśnie wtedy Sobieski zobaczył, co czekał przez cały dzień. Turecka armia zmieniła swoje ustawienie. Kara Mustafa przerzucił główne siły na północ, żeby zdusić atak Austriaków i Niemców. Zostawił swoją południową flankę skierowaną ku Wiedniowi i wzgórzom osłoniętą tylko częściowo. Tam właśnie stała polska jazda i teraz między nimi a tureckim obozem było tylko kilka tysięcy spahisów. Moment nadszedł. Sobieski wstał w strzemionach. Spojrzał na swoich dowódców. Na Stanisława Jabłonowskiego, wielkiego hetmana koronnego, na Mikołaja Sieniawskiego, hetmana polnego, na Marcina Kąckiego, dowódcę husarii. Skinął głową. Trębacze dmuchnęli w rogi i wtedy, około godziny piątej po południu, dwunastego września tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku, na zboczach Kahlenbergu wydarzyło się coś, co świat już nigdy nie miał zobaczyć w takiej skali. Największa szarża kawalerii w dziejach ludzkości. Dwadzieścia tysięcy jeźdźców polskich, austriackich i niemieckich ruszyło równocześnie w dół zbocza. Ale na czele, na samym prawym skrzydle, tam gdzie teren był najtrudniejszy, gdzie trzeba było gnać przez winnice, przez rowy, przez skaliste ścieżki, tam właśnie pędziła husaria. Trzy tysiące pancernych jeźdźców w lśniących zbroi, z przypiętymi do pleców skrzydłami, które przy galopie wydawały przerażający syk. Na czele gnał sam król Jan Sobieski, w złotej zbroi z proporcem w dłoni. Sześćdziesiąt cztery lata, król Polski i Litwy, i pędził do ataku jak młody chłopak. Ziemia zadrżała. Huk tysięcy kopyt zlał się w jeden ogłuszający łoskot. To był dźwięk, którego Turcy nie słyszeli od pokoleń. Dźwięk apokalipsy.
Pierwsza linia turecka, złożona ze sipahi, próbowała się ustawić, ale była za wolna.
Zanim zdążyli nabrać pędu do kontrataku, husaria już na nich była. Długie kopie, ponad pięć metrów, trafiały pierwsze. Uderzenie było miażdżące. Turecka kawaleria rozpadła się jak papier. Husaria przebijała się przez linię za linią, nic ich nie zatrzymywało. Za husarią pędziła reszta polskiej jazdy. Pancerni, kozacy, Tatarzy lipkowscy. A na lewej stronie Austriacy i Niemcy w ciężkiej kawalerii. Landsknechci, krysierzy walili równolegle. To była lawina stali i furii. Turcy próbowali się bronić, janczarowie formowali linię, strzelali salwami z muszkietów, ale nic nie mogło powstrzymać tego, co nadeszło. Kawaleria wdarła się w sam środek tureckiego obozu. Zaczęło się piekło. Namioty płonęły. Tureccy żołnierze uciekali w panice. Dowództwo runęło. Kara Mustafa, wielki wezyr, który jeszcze rano był pewien zwycięstwa, teraz w desperacji próbował zebrać swoje siły, ale było za późno. Jego armia rozpadła się na kawałki. Jedni próbowali kontratakować, inni uciekali. Chaos zalał całe pole bitwy. Polska jazda przetaczała się przez obóz jak dziki żywioł, niszcząc wszystko na swojej drodze. Sobieski osobiście dopadł tureckiej artylerii, zajął działa. Polscy żołnierze obracali lufy w stronę uciekających Turków i zaczęli ostrzał. To już nie była bitwa, to była rzeź. Morale osmańskiej armii, które przez miesiące oblężenia trzymało się mocno, teraz pękło jak skorupa jajka. Panika zalała tureckie szeregi. Każdy myślał tylko o ucieczce. Janczarowie, słynni z nieustępliwości, teraz również dołączyli do ucieczki. Kara Mustafa, widząc klęskę, uciekał z garstką ochrony. Zostawił obóz, zostawił armię, zostawił wszystko. Byle tylko ocalić życie. Bitwa skończyła się o zmroku, ale ściganie trwało całą noc.
Polska i austriacka jazda goniła Turków przez kilometry, zadając dalsze straty. Tysiące osmańskich żołnierzy ginęło w panice, tratowanych przez własnych towarzyszy, topionych w Dunaju, wyciętych przez goniącą jazdę. Nad ranem trzynastego września pole bitwy prezentowało się makabrycznie. Zewsząd trupy, tysiące zabitych Turków, koni, zniszczony sprzęt. Cały wielki obóz turecki był w rękach zwycięzców. I jakie to były łupy! Bogactwo, jakie Turcy zgromadzili przez miesiące, teraz należało do zwycięzców. Złoto, srebro, klejnoty, zbroje, broń, tysiące koni, setki wielbłądów i namiot samego wielkiego wezyra, ogromny, luksusowy, pełen najcenniejszych przedmiotów. Sobieski wszedł do tego namiotu i napisał słynny list do swojej żony Marysieńki. Pyszałkowaty wezyr stał się żebrakiem, poczty jego i chorągwie nasze. A jakich mości panie namiotów i bogactw nie opiszę.
Powtórki Chocimskiej jednym słowem. Wiedeń był uratowany. Wewnątrz miasta, gdy obrońcy usłyszeli huk bitwy, a potem zobaczyli uciekających Turków, wybuchła radość, jakiej nigdy przedtem nie przeżywali. Ludzie płakali, modlili się. Starhemberg, który przez dwa miesiące trzymał miasto, teraz opadł z sił. Wiedział, że cudem przeżyli. Następnego dnia Jan Sobieski wjechał do Wiednia. Powitała go eksplodująca radość. Mieszkańcy klękali przed nim, całowali mu ręce, płakali. Cesarz Leopold, który uciekł miesiące wcześniej, teraz wrócił i oficjalnie podziękował polskiemu królowi. Ale relacje między nimi były chłodne. Leopold był zawstydzony. Jego Austria została uratowana przez obcego króla. To nie było mile widziane. Ale nikomu to nie przeszkadzało. Sobieski uratował Wiedeń, uratował Austrię, uratował Europę.
Dla Imperium Osmańskiego bitwa pod Wiedniem była początkiem końca. Armia została zniszczona, prestiż runął. Kara Mustafa został stracony na rozkaz sułtana Mehmeda czwartego za klęskę. W kolejnych latach Austria, Polska, Wenecja i Rosja utworzyły Ligę Świętą i rozpoczęły wielką wojnę przeciw Turkom. Przez następne szesnaście lat Imperium Osmańskie cofało się, tracąc Węgry, Siedmiogród, Podole. Wiedeń był punktem zwrotnym. Po tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku Turcy nigdy więcej nie zagrażali sercu Europy. Dla Jana Sobieskiego było to szczyt kariery. Był nazywany lwem Lechistanu, zbawcą Wiednia, obrońcą chrześcijaństwa. Papież Innocenty jedenasty nazwał go największym obrońcą wiary od czasów krucjat. Ale mimo tego triumfu Sobieski wrócił do Polski, która nie doceniła jego wielkości. Jego ostatnie lata były pełne frustracji. Walka z opozycyjną szlachtą, konflikty wewnętrzne, brak pieniędzy. Zmarł w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym szóstym roku zmęczony, rozczarowany, ale wciąż legenda. A Wiedeń pamiętał. Do dziś w Wiedniu stoi pomnik Jana trzeciego Sobieskiego na Kahlenbergu. Do dziś każdego dwunastego września Austriacy wspominają swojego polskiego zbawcę. W kościele kapucynów w Wiedniu wisi ogromny obraz przedstawiający bitwę i Sobieskiego, a w katedrze świętego Szczepana każdego roku odprawiana jest msza dziękczynna za ocalenie miasta.
Ale bitwa pod Wiedniem to więcej niż tylko opowieść o dawnej chwale. To lekcja o tym, że są momenty w historii, kiedy los całej cywilizacji wisi na włosku i że czasami wystarczy jeden człowiek, jeden władca, jedna armia, żeby zmienić bieg wydarzeń. Gdyby Sobieski nie przybył, Wiedeń padłby. Gdyby Wiedeń padł, Austria padłaby. A potem Niemcy. A potem cała Europa mogłaby wyglądać inaczej. To nie jest spekulacja. To jest zimna kalkulacja. Turcy mieli siłę, technologię, determinację, żeby iść dalej. Wiedeń był kluczem i Polska go obroniła.
Dziś, gdy znów słyszymy o zagrożeniach dla Europy, warto przypomnieć tę historię. O królu, który nie zawahał się, nie kalkulował, nie czekał, aż inni zrobią za niego robotę, który wziął swoją armię, przemaszerował przez góry i uratował kontynent. Bitwa pod Wiedniem to symbol polskiego bohaterstwa, polskiej determinacji i polskiej roli jako tarczy chrześcijaństwa. To dowód, że nigdy nie możemy się poddać, bo czasami wszystko zależy od jednego uderzenia. Jeśli ta historia zrobiła na was wrażenie, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał Niezłomna Historia. Kliknijcie dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych opowieści o naszych wielkich przodkach. I napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. Chcę wiedzieć, jak szeroko dociera ta historia. Do zobaczenia w następnym odcinku.